Jak tam budowa tramwaju do Wilanowa i zabytkowe tramwaje nocą? To wszystko w dzisiejszym filmie. Zaczynamy!
Partnerem kanału Awizonosz jest platforma KOLEO, gdzie znajdziecie rozkłady jazdy PKP oraz bilety kolejowe. Tramwaj, kierunek Wilanów.
Witam Was tutaj, cześć Awizonosz i zapraszam Was teraz na kolejny materiał z tramwaj kierunek Wilanów. Właśnie widzicie dwa tramwaje zabytkowe mijające się przy przystanku Idzikowskiego. I w dzisiejszym materiale Wam pokażę całą tą trasę, jadąc za tramwajem 607, za którym właśnie się w tym momencie przemieszczamy. Cały odcinek nowy, tym razem z ujęciami nocnymi, które przy samym Świątyni Opatrzności Bożej naprawdę całkiem ładnie wyglądają. Natomiast po kolei wszystko Wam opowiem. Głównie w dzisiejszym materiale skupię się na samej budowie, żebyście wiedzieli, co tu się dzieje, bo w tym miesiącu powinien się pojawić główny film, jeżeli chodzi o wszystkie prace, więc tak mniej więcej pośrodku to zróbmy, bo i tak tych filmów z Wilanowa ostatnio jest dosyć dużo. Zwróćcie uwagę, że tramwaj sobie jedzie oczywiście swoim odcinkiem. Przejechaliśmy właśnie trasę siekierkowską, no i tutaj możemy zobaczyć, że nie mamy jeszcze aktualnie zupełnie nowej drugiej jezdni. Jezdni w kierunku miasteczka Wilanów, jeżeli chodzi o Jana III Sobieskiego, właściwie nigdzie nie ma, jeżeli chodzi o dwa kierunki. Mamy tylko wyłącznie po jednej jezdni i dokładnie to widać chociażby w tym miejscu. Nie mówiąc już o samych skrzyżowaniach, które są de facto w trybie technicznym włączone, właściwie po prostu w trybie objazdu, w żółtych linii. Po prostu to jest wszystko wyłącznie tymczasowa organizacja ruchu. Tu nie mamy jeszcze nic docelowego poza przystankami tramwajowymi, na których przystankach mamy już działający system informacji pasażerskiej, co bym powiedział, że jest całkiem niezłym wynikiem, biorąc pod uwagę, że wszędzie to, że cała inwestycja jest cały czas w budowie i będzie tak wyglądać jeszcze przez najbliższy rok. Bo nowa jezdnie, jeżeli chodzi o Jana III Sobieskiego z ostatnią warstwą asfaltu w obydwu kierunkach, dopiero się pojawi za rok. I ja was tutaj nie będę wam kolorować tego. Inwestycja będzie jeszcze realizowana przez rok, jeżeli chodzi o wszystkie drogi rowerowe, chodniki, przejście dla pieszych, przejazdy rowerowe, ostatnie warstwa asfaltu, studzienki, przyłącza energetyczne, części, jeżeli chodzi o gazociągi, ciepłociągi, to wszystko cały czas będzie jeszcze budowane i tak to będzie wyglądać. Nie mówiąc już oczywiście o jezdniach. Wiadomo, że najgorzej jest, jeżeli chodzi o odcinek sam na Stegny, bo ten odcinek jest jeszcze budowany. Właśnie tramwaj przyjechał po rozjazdach w splocie, dzięki którym tramwaje będą skręcać właśnie w prawo na Stegny. Tutaj prosto, tak jak mamy teraz ujęcie, to na samej górze ekranu mamy wyjazd właśnie w kierunku Stegien. Też w tym momencie aktualnie ruch już przez to skrzyżowanie odbywa się przez same torowisko tramwajowe, a nie z tym objazdem, jak to miało miejsce jeszcze wtedy podczas nagrywania tych ujęć 11 listopada. Także to już się zmieniło. Zwróćcie też uwagę, że na przystankach tramwajowych mamy już zamontowane wiaty, też mamy drogi prowadzące dla osób z niepełnosprawnościami i osób niewidomych. Natomiast co warto zaznaczyć, nie wszystkie te elementy już są docelowo ustawione i trzeba pamiętać, że to jest cały czas budowy, więc jakby zgłaszanie informacji, że coś tutaj jest źle ustawione, jest oczywiście jak najbardziej na miejscu, bo po prostu to jeszcze wszystko jest dostosowane i w trakcie budowy można to jeszcze wszystko pozmieniać. Tramwaj też przy okazji w tym momencie przejechał przed chwilą przez rozjazd w tym miejscu, który już był de facto wykorzystywany Na pewno jeden raz, może i więcej razy, liniowo, w związku z tym, że po prostu wypadek na trasie i tramwaje dwukierunkowe, które jeżdżą wszystkie do miasteczka Wilanów, mogły po prostu w tym miejscu zmienić swój kierunek i dojeżdżać chociażby tutaj do Świętego Bonifacego, a nie na całym odcinku po prostu nie funkcjonować. Tymczasem dojechaliśmy do przystanku Nałęczowska. Jeżeli chodzi o zaawansowanie budowy, jak widzicie, w tym miejscu mamy cały czas podobnie jak we wszystkich innych miejscach. Skrzyżowanie cały czas jeszcze w budowie, nie mamy ani przejazdów rowerowych, ani przejść dla pieszych, ani dróg rowerowych, ani docelowych chodników. Mamy to co prawda po części lewą jezdnię, patrząc na aktualne ujęcie, czyli oczywiście wschodnią jezdnię gotową, ale zachodnia z kolei jezdnia zupełnie w tym momencie właściwie jeszcze nie istnieje. To jest tutaj jeszcze budowane. Torowisko tramwajowe jest właściwie całkowicie gotowe, jeżeli chodzi o rozchodnik, on już się ciągnie na całej długości w tym miejscu. Więc tu sytuacja jest całkiem ładnie zorganizowana. Jeżeli chodzi o tramwaje na Stegny, które widzieliśmy przed chwilą, tam tramwaje pojadą szybciej niż za rok. Mają pojechać na wiosnę 2024, czyli podobnie jak będzie budowany park nad południową obwodnicą Warszawy, o którym mogliście zobaczyć film wczoraj. Tymczasem dojeżdżamy do przystanku Sobieskiego i w tym miejscu mamy bardzo długie przystanki wspólne dla tramwajów i autobusów. I autobusy też na tej części wspólnej nie będą jeszcze funkcjonować w najbliższym czasie. Do momentu, kiedy nie będziemy mieli dwóch jezdni Alei Rzeczpospolitej i Jana III Sobieskiego, do tego momentu nie będziemy mieli jeszcze autobusów jeżdżących po torowisku tramwajowym. Po prostu wiąże się to z bezpiecznym wjazdem na torowisko. Dlatego też przez najbliższy rok te wspólne odcinki tramwajowo-autobusowe jeszcze nie będą funkcjonować, co ma plusy i minusy, bo autobusy de facto jeżdżą wolniej niż tramwaje, więc w tym miejscu po prostu mogłyby korkować jeszcze tramwaje, które w tym miejscu funkcjonują. A biorąc pod uwagę, że tak czy siak to jest plac budowy i tramwaje tutaj mogą jechać maksymalnie 40 na godzinę, bo to jest po prostu, no tak jak powiedziałem, to jest cały czas teren budowy i tutaj trzeba zachować ostrożność. Chodzi głównie o to, że po prostu różnego rodzaju maszyny, osoby mogą nagle wtargnąć na torowisko tramwajowe i ze względu bezpieczeństwa jest zmniejszona prędkość, tak samo jak to ma miejsce chociażby podczas budowy dróg ekspresowych czy innych placów budowy. No i dlatego też spowolnienie jeszcze bardziej tramwajów w tym momencie nie byłoby tutaj jak najbardziej zupełnie na miejscu. Dojeżdżamy do świątyni Opatrzności Bożej, nie Opatrzności Bożej, jak to było napisane pierwotnie. I możemy zobaczyć w tym miejscu świątynię bardzo ładnie podświetloną na czerwono i oczywiście, jak widzicie, sam krzyż na górze również jest podświetlony. Jak widzicie, dwa tramwaje w tym miejscu się minęły. Ten tramwaj w drugą stronę, który tutaj widzieliście, to był tramwaj najstarszy, który jeździł wtedy, on miał 99 lat, jak dobrze pamiętam, i właśnie on sobie jeździł wtedy w kierunku Sielc. Tymczasem tutaj możemy zobaczyć właśnie już tramwaj wjeżdżający na przystanek Świątyni Opatrzności Bożej i zwróćcie uwagę z ciekawostek, że do tramwaju nikt teraz nie wsiada, no bo nie było miejsca. Te tramwaje były tak załadowane, a miałem okazję nim jeździć przez cały dzień jako konduktor, że nie było szansy, żeby po prostu jakkolwiek tutaj właściwie, żeby ktokolwiek wsiadł do tego tramwaju. Więc sytuacja dosyć ciekawa. Była ta linia tak bardzo popularna, że większość osób po prostu nie mogła z niej skorzystać, którzy by chcieli, bo po prostu nie było jak wsiąść do tramwajów. Sytuacja dosyć niecodzienna, ale tak samo było na Bornerowie, jak jeździły tramwaje. Zresztą tylko wyłącznie pokazuje, że tramwaje zabytkowe i tramwaje w miasteczku Wilanów i na Dolnym Mokotowie jak najbardziej są potrzebne. Zresztą dzisiaj miałem tego przykład.
Miałem okazję dzisiaj ponownie przejechać linią tramwajową 16. Muszę wam przyznać, że od kiedy jeździ 16 i od kiedy tramwaje jeżdżą do miasteczka Wilanów, nagle te tramwaje są strasznie zapełnione. W sensie nie miałem jeszcze okazji wsiąść do 16 o dowolnej godzinie, od dowolnego dnia tygodnia. Dzisiaj jest sobota. Jechałem tramwajem około godziny 14 i tramwaj był całkowicie zapełniony. Nie dało się właściwie prawie do niego wsiąść w centrum, więc dopiero w miasteczko Wilanów. I te osoby wszystkie jechały dalej, bo ja oczywiście nie dojechałem do samego Wilanowa, ale miałem okazję dojechać prawie do zjazdu na dół, więc widziałem, że faktycznie wszystkie osoby zjechały dalej, do Wilanowa na Spacerową, na Dolny Mokotów, więc tylko i wyłącznie pokazuje, że te tramwaje są tu oczywiście potrzebne. Chociaż trzeba pamiętać, że to, że są potrzebne w tym miejscu tramwaje, też jest niezbędne w związku z tym, że po prostu od dzisiaj komunikacja miejska na całym Wilanowie i Dolnym Mokotowie i w różnych jeszcze innych miejscach części Warszawy, jak również na Ursynowie czy Wawrze, zmieniła się w związku właśnie z otwarciem nowej trasy. Wszystkie linie zostały niektóre polikwidowane, niektóre pozmieniane i pojawiły się też nowe trasy autobusowe. Dlatego też dzisiaj, od dzisiaj de facto, wszyscy jeżdżą tramwajami, bo innego wyboru <laughs> właściwie prawie nie ma. Niemniej, jak widzicie, tramwaj tutaj na spokojnie wjechał na sygnalizacji świetlnej i na semaforach, które tutaj wjazdowe po prostu bardzo szybko podyktowały możliwość wjazdu, to faktycznie całkiem ładnie i sprawnie działa. Niezależnie od tego, czy to jest tramwaj zabytkowy, czy to jest nowy tramwaj typu Hyundai, Jazz i tak dalej, Jazzy tutaj się będą pojawiać, to faktycznie sygnalizacja świetlna wjazdowa na terminal na miasteczku Wilanów, jeżeli nie ma żadnych innych tramwajów jeżdżących wtedy po rozjazdach, bardzo szybko działa i sprawnie. Jeżeli zajętość toru jest pusta, to w tramwaj od razu jest wpuszczany na trasę. Chyba że coś ktoś gdzieś źle ustawił, bo oczywiście trzeba przestrzegać różnych przepisów i mam nadzieję, że film o terminalu krańcowym jeszcze zobaczycie, bo cały czas próbuję z tramwajami go dogadać, co mogę wam powiedzieć, a czego jeszcze nie. Tymczasem, jeżeli taki film wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej takich materiałów, kliknijcie subskrybuj i ten dziwny dzwoneczek. No i jak zawsze do zobaczenia wkrótce w kolejnych filmach na moim kanale. Kolejny film z tramwaju Rakowieckiej może na koniec miesiąca się pojawi, jak dostanę zgodę od SOP-u, a z Wilanowa, o, zobaczymy. Cześć!